Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam Was, kochani, bardzo serdecznie w sobotę 22 stycznia na wspólnej refleksji nad Słowem Bożym. I dziś w krótkim fragmencie Ewangelii według świętego Marka słyszymy o tym, że do Jezusa przychodzą krewni, którzy słyszą na Jego temat, że On po prostu odszedł od zmysłów, że zwariował i w ich życiu pojawia się jakieś zakłopotanie. I kochani, podobnie może być z nami, którzyśmy poszli za Jezusem, którzy chcemy Mu towarzyszyć, bo i o nas mogą nasi krewni, przyjaciele, nasza rodzina powiedzieć, że oszaleli, że odeszli od zmysłu, że zwariowali, bo więcej się modlą, bo słuchają Słowa Bożego, czytają je, rozważają, chodzą na mszę świętą częściej niż do tej pory. I kochani, naszym zadaniem, które ukazuje nam dzisiaj Ewangelia, jest właśnie to, aby ludzie nie myśleli o nas, że zwariowaliśmy, ale że Jezus poprzez swoje słowo, poprzez swoją miłość zmienił nas tak bardzo mocno, że chcemy pójść za Nim, że chcemy głosić Jego miłość i ta miłość przemienia nas w takim stopniu, że tą miłością chcemy dzielić się z drugim człowiekiem. Niech ludzie nie myślą o nas, że zwariowaliśmy, ale że wybraliśmy Boga i chcemy tym Bogiem dzielić się z drugim człowiekiem. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.